Beton architektoniczny to materiał, który łączy nowoczesną estetykę z naturalnym charakterem. Dzięki szerokiej palecie subtelnych, starannie dobranych odcieni stanowi doskonałą bazę dla wymagających, świadomie zaprojektowanych wnętrz. Stara biel. Minimalistyczna i ponadczasowa. Idealna do jasnych przestrzeni, w których światło gra główną rolę. Jasny szary. Neutralny i wszechstronny. Doskonale sprawdza się w przestrzeniach biurowych, salonach czy łazienkach. Szary, antracyt. Głębokie tony, które nadają wnętrzom charakteru. Polecane do nowoczesnych loftów i eleganckich przestrzeni komercyjnych. Grey beige, cappuccino, cafe latte. Ciepłe i szlachetne odcienie. Doskonale komponują się z drewnem, szkłem i metalem, tworząc przytulne, a jednocześnie wyrafinowane wnętrza. Każdy kolor to przemyślany wybór, balans między formą a funkcją. Beton architektoniczny pozwala uzyskać powierzchnię o wysokiej estetyce, trwałości i wyjątkowym charakterze.